Drugi maj. <laughs> Kur. By zapiał. Pis. Ale tam ładny Jaguar stoi chyba, Jack. Widać w garażu. Ale się zrobiło. No to makabra. Oj ocie. Oj ocie. A ja chcę pokazać, jak kierowcy spędzają dzień wolny. O. Tak się bawimy. Troszkę. Ale to jest masakra. Bez kurtki, w samej bluzie na rowerze jeszcze przyjechałem. Jak tu wrócić do domu? O shit. A jutro miałem mieć wolne, ale pewnie widząc, co się będzie działo, to nasi letni kierowcy zamówią sobie Egenmelding, czyli wolny na telefon, bo nie wierzę, żeby chciało im się przyjść do pracy, jak tak popada. No kiedy moja kolej? Nie, no to skończcie. Tak?